Co zrobić, jeżeli kobieta, jak zrozumieć to, że kobieta nie chce mieć z tobą dziecka, a już żyjecie długo, wystarczająco według ciebie ze sobą i moglibyście mieć? Jacek pisał mi, że ma taki problem, bo on ma dwadzieścia siedem lat, jego dziewczyna, kobieta, nie wspomniał o statusie, ważne, że są ze sobą, ma dwadzieścia osiem i że mają mieszkanie na kredyt, są małżeństwem tam od, bo jeżeli dobrze pamiętam, od trzech lat i on chciałby mieć dziecko, bo uważa, że stać ich na to, że mają dwupokojowe mieszkanie, więc w jednym mogłoby być dziecko i on się po prostu czuje na to gotowy, a jego żona nie chce, urywa, ucina dyskusje wszelkie na ten temat. Jak to wszystko rozumieć, bo on po prostu go to boli, on ma jakąś dużą potrzebę, żeby być tatą, a tutaj jest to w sprzeczności z tym, co okazuje jego żona. Powiem tak, dość dużo kobiet mówi, że nie chce mieć dzieci, ale większość z nich tak naprawdę chce mieć, tylko ma jakieś przyczyny, które powodują, że one obawiają się te, ten krok zrobić, prawda? Jakie są najczęstsze przyczyny? Najczęstszą przyczyną jest strach przed samym porodem i częściowo też przed ciążą. Dla kobiety mówi się, że ciąża to nie choroba. No, ciąża to nie jest choroba, tylko wygląda to jak zespół chorób. Pamiętam, w jednej ze szkół było opisywane, co się dzieje z organizmem kobiety w ciąży. Tam naprawdę dzieją się takie rzeczy, które wyglądają jak zespół różnych chorób. Właściwie wiele zespołów. Ja na przykład akurat bardzo dobrze przeszłam ciążę, ale większość kobiet tak nie ma takiego szczęścia. Tak więc dużo osób się boi, dużo kobiet się boi, że w ciąży też nie będą atrakcyjne, więc tutaj warto zapewniać o atrakcyjności kobietę i nie wiem, mówić na przykład o, jak ja będę ci ubóstwiał, gdybyś miała taki zaokrąglony brzuszek, gdzie będzie nasze dziecko i tak dalej. Po prostu w tym wypadku trzeba po prostu zapewniać o tej atrakcyjności, że nie zmieni się twój pociąg do niej, twoje uczucia do niej, kiedy będzie miała większy brzuch. Zresztą to też będzie tylko czasowe, prawda? Wiele kobiet, bardzo duża liczba, to jest chyba najgłówniejsza przyczyna strachu, jest po prostu strach przed porodem. Mężczyźni tego no, nie umieją sobie wyobrazić, bo często też same kobiety im wmawiają różne nieprawdziwe do końca rzeczy na temat porodu. Nie, poród to nie jest bajka, to nie jest najpiękniejsze uczucie, nie jest najpiękniejsze wydarzenie. Pięknym wydarzeniem może być dawanie życia, ale niekoniecznie poród. Poród, naukowcy stwierdzili, że ból porodowy można porównać do bólu osoby palonej żywcem w ogniu. Jest to najgorszy z możliwych bólów. Naukowcy robili też badania, żeby sprawdzić, czy mężczyzna jest w stanie znieść taki ból i Impulsy elektryczne, jeżeli dobrze pamiętam, dość dawno to czytałam, do wybranych mężczyzn przesyłali, którzy byli podłączeni do aparatur, żeby jakby wywoływały bodźce bólowe o różnym natężeniu. I najtwardszy mężczyzna, bo chodziło o to, żeby naukowcy chcieli zobaczyć, czy mężczyzna jest zdolny do tego, żeby znieść ból porodowy. Stopniowo były zwiększane te bodźce i najtwardszy z mężczyzn wytrzymał bodajże pół godziny taką, taki ból, który byłby w dwudziestu pięciu procentach, w dwudziestu pięciu procentach bólem porodowym. Czyli nie wytrwał dalej, dłużej ani bardziej. Bo jest to jeden z najgorszych bólów, jakie sobie można wyobrazić i to, w jaki sposób kobiety często rodzą, to jest po prostu woła o pomstę do nieba, bo to są, to są barbarzyńskie warunki i kobiety się zwyczajnie tego boją i jest to normalne. Kobiety często o tym nie mówią, w Polsce zwłaszcza, bo w Polsce ty musisz kochać bycie matką, kochać rodzenie, kochać ciążę, bo inaczej możesz być negatywnie postrzegana. W Wielkiej Brytanii, gdzie mieszkam, tak nie ma, nie widać tego, ale no w Polsce często jeszcze można spotkać się z takimi wręcz ostracyzmem kobiet, które twierdzą, że no, boją się porodu czy coś tam z tym związanego. I często inne kobiety też, czy to w strachu przed tym ostracyzmem, czy po prostu, bo tak uważają, że tak trzeba, będą mówić mężczyznom, jak to wspaniale się czuły w ciąży, wspaniale się rodziło, o, ale super uczucie. No tak, super uczucie. Z ograniczeniem twojej godności i z całej intymności, z odarciem cię z intymności i z bólem, który jest porównywalny do tego, do spalenia na stosie. Na pewno jest super. Mhm. Ja akurat jestem, mówię ci szczerze, że to wcale nie jest fajne. Więc kobiety się bardzo boją i kobiety, które mi się zwierzały, właśnie z takich rzeczy najczęściej mówiły o bólu, o strachu przed bólem porodowym. W związku z tym, co ty możesz z tym zrobić? Jeżeli taka byłaby przyczyna, oczywiście będziecie musieli o tym porozmawiać, ale przede wszystkim no, warto, żebyś poznał punkt widzenia kobiety, która nie obawia się o tym mówić i która też rozmawiała z wieloma kobietami na ten temat. To jest po prostu, jeżeli to będzie przyczyna właśnie strach przed bólem porodowym, no to żeby zniwelować tą przyczynę, jeżeli kobieta twoja tak naprawdę chce mieć dziecko, tylko się boi tego, to założyć subkonto i odkładać tam pieniądze na poród przez cesarskie cięcie w klinice. I to wtedy się kobieta poczuje bezpiecznie, będzie wiedziała, że no, nie będzie musiała tego przeżywać i będzie, i będzie otwarta wtedy na tę potrzebę.
Tak więc to jest najczęstsza obawa kobiet przed posiadaniem dzieci. Kolejną też dużą obawą jest to, że kobiety mogą się czuć, że mogą na ciebie nie liczyć, że nie mogą na ciebie liczyć. Czują, że, na ciebie, że twoja kobieta może czuć, że na ciebie nie może liczyć, bo na przykład nie wspierasz jej, nie dzielisz obowiązków i tak dalej. I taka kobieta, która przeważnie pracuje zawodowo, rzadko się dzisiaj zdarza, że kobieta nie pracuje zawodowo, to po prostu jak sobie wyobrazisz, że po pracy zawodowej będzie musiała zrobić wszystko w domu i jeszcze przy dziecku, to po prostu, no sorry, ale nie. Tak więc jeżeli taki problem jest w waszym małżeństwie, że oboje pracujecie zawodowo, a nie dzielicie obowiązków, tylko zrzucasz je w całości na kobietę, no to po pierwsze już ją przeciążasz, już pokazujesz jej, że nie może na ciebie liczyć. Jak również to jest oczywiste dla niej, że wtedy jak będzie dziecko, które jest olbrzymim obowiązkiem, to wtedy też nie będzie mogła na ciebie liczyć i ona się po prostu na to nie zgadza, bo ona nie da rady, no. Ten koń dłużej nie pociągnie, więcej nie pociągnie, prawda? Tak więc jeżeli to jest taka przyczyna, jeżeli taką przyczynę widzisz u siebie, no to po prostu proste, no, dzielcie ze sobą obowiązki, pokaż jej, że możesz na nią liczyć, że ona może na ciebie liczyć i że nie będzie z tym obowiązkiem twoim wyśnionym dzieckiem no, całkowicie sama, no sorry, ale oboje, jak będziecie rodzicami, to oboje się powinniście dziećmi dziec- czy dzieckiem zajmować, to jest normalne. Na tym polega rodzicielstwo. Dziecko to nie tylko po to, żeby je sobie zrobić i żeby było, tylko żeby je wychować. Tak więc to jest bardzo częsta przyczyna też, chociaż najczęstsza z tego, co z moich obserwacji, z tego, co rozmawiałam z ludźmi, to była właśnie ta pierwsza z bólem porodowym. Ale no to też jest bardzo ważna przyczyna. Często kobiety też obawiają się o swoją karierę, jeżeli jakąś robią, że zostaną wykluczone, że nie będą się realizować. Słuchajcie, mężczyźni, są kobiety, dla których szczytem marzeń jest po prostu bycie w domu, bycie żoną i matką, ale jest ich mało. Przytłaczająca większość kobiet ma różne swoje ambicje, ma różne swoje cele i one są dla nich ważne i one pomagają im budować poczucie sensu życia, sensu istnienia oraz poczucie własnej wartości. Jeżeli im się to zabierze, no to taka kobieta będzie się czuła, jak, jakby była nic nie warta i dla takiej kobiety no, nie jest to nic fajnego, prawda? Zresztą sam sobie wyobraź, że nagle tracisz pracę, jesteś całkowicie od kogoś uzależniony finansowo i pod każdym innym względem i jedyna twoja rola to jest zajmowanie się dzieckiem. Prawdopodobnie nie podobałoby ci się to i uwierz mi, większości kobietom się to też by nie podobało. One chcą realizować różne swoje cele. W każdym razie większość z nich, bo są takie, które są po prostu przeszczęśliwe w takiej roli i to też jest w porządku.
Tak więc dla kobiety ciąża, poród i zajmowanie się dzieckiem to jest bardzo duże wyrzeczenie pod różnymi względami. Jeżeli twoja kobieta obawia się właśnie o swoją karierę, to tu jest akurat troszkę trudniej o rozwiązanie tego problemu, ale wtedy między innymi część tego problemu może być rozwiązana w ten sposób, że po określonym czasie urlopu macierzyńskiego ty pójdziesz na tacierzyński, a ona będzie mogła sobie wrócić do pracy w pełnym lub niepełnym wymiarze godzin, w zależności jakie ma możliwości. W Polsce niestety bardzo często nie ma możliwości powrotu do niepełnego, nie, nie ma niepełnego wymiaru godzin, chociaż jest z tego co pamiętam zagwarantowany w prawie pracy w takich sytuacjach, ale często to mm, takie tylko napisane jest, nic więcej. W Wielkiej Brytanii to jest normalne, że są różne systemy pracy. W Polsce jest akurat trudniej. Tak więc możesz po prostu zobowiązać się i musisz dotrzymać słowa, bo jak nie dotrzymasz, to już ci kobieta nigdy nie zaufa. Że po tym czasie, jeżeli oczywiście będzie chciała wrócić do pracy, bo po porodzie też mogą się różne rzeczy zmienić w jej psychice czy priorytetach, to, że ty pójdziesz na tacierzyński. Dzięki temu też możesz dużo bardziej zrozumieć kobietę, jak również własne dziecko. I to mi się wydaje, że to jest całkiem korzystne dla wszystkich stron. Poza tym możesz, wiesz, tutaj jest akurat trudno mi coś doradzić, ale możesz powiedzieć, że będziesz starał się ją wspierać też w inny sposób, żeby nie wypadła z rynku. Na przykład, nie wiem, będziecie kupować książki, nie wiem, jakieś szkolenia razem może czytać, albo po prostu się będziesz zajmował dzieckiem, ona sobie poczyta coś związanego ze swoją pracą, żeby się nie czuła, że wypadła z obiegu i że ma potem, jak powróci, będzie jej dużo trudniej. Tak, żeby po prostu ułatwić ten powrót, a jednocześnie móc być rodzicami. Tak więc jeżeli chodzi o te kwestie, to myślę, że tyle mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o te najważniejsze przyczyny i możliwe rozwiązania. Mam nadzieję, że Ci to trochę pomogło. A póki co dziękuję Ci za uwagę, dziękuję Wam za uwagę. Żyj mądrze i zdrowo. Marta Pyrchała-Zarzycka. Pozdrawiam.